Jesteśmy w siedzibie Mazowieckiego Zespołu Parków Krajobrazowych, Zespołu do Spraw Kozienickiego Parku Krajobrazowego. Instytucji, która wśród wielu zadań wykonywanych przez siebie wspiera szkoły w szeroko pojętej edukacji dla zrównoważonego rozwoju. Jednym z naszych zadań jest organizowanie konkursów przyrodniczych i dzisiaj mamy przyjemność opowiedzieć o konkursie, który po raz trzydziesty pierwszy już odbył się w tym roku. Jest to konkurs Moje spotkania z Puszczą. Przez trzydzieści jeden lat wielu uczniów brało udział w tym konkursie i wśród obecnych uczestników znajdują się dzieci, y, których rodzice brali udział w tym konkursie w pierwszych jego edycjach. Przez te wszystkie lata powstało wiele pięknych prac plastycznych, fotograficznych, literackich, świadczących o wielkiej wrażliwości młodzieży, dzieci na piękno lokalnej przyrody. Dzisiaj chcielibyśmy przekazać w zasadzie nagrody laureatom i osobom wyróżnionym. Niestety nie możemy tego zrobić osobiście, nie możemy spotkać się z laureatami z powodu pandemii, dlatego jesteśmy zmuszeni przekazać nagrody do szkół i dzieci sobie je stamtąd odbiorą. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy podziękować sponsorom i odczytać protokół z posiedzenia jury.
Protokół z podsumowania trzydziestej pierwszej edycji konkursu przyrodniczego Moje spotkania z Puszczą pod tytułem Tajemnice Starej Dziupli. Organizatorem konkursu był Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych, Zespół do spraw Kozienickiego Parku Krajobrazowego, a współorganizatorami Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach, Nadleśnictwa Kozienice, Radom i Zwoleń. W dniu dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jury w składzie Aleksandra Kołacz, Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych, Jolanta Tabor, Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych, Tomasz Wróblewski, Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach, Hubert Ogart, Nadleśnictwo Radom, Michał Rutka, Nadleśnictwo Zwoleń, Natalia Zawodnik, Nadleśnictwo Kozienice, Dorota Sadurska, Miejska Biblioteka Publiczna w Pionkach, Grażyna Dąbkowska, Biblioteka Pedagogiczna w Radomiu, filia w Pionkach, Sylwia Kuczyńska, Biblioteka Publiczna Gminy Kozienice. Ustaliło, co następuje. Zgodnie z regulaminem konkurs rozgrywany był w trzech dziedzinach twórczości: plastyka, literatura i fotografia, w trzech grupach. Pierwsza grupa uczniowie klas jeden trzy szkół podstawowych. Druga grupa uczniowie klas cztery osiem szkół podstawowych. Trzecia grupa uczniowie szkół średnich. Konkurs w każdej dziedzinie twórczości przebiegał w dwóch etapach, szkolnym oraz parkowym.
W eliminacjach szkolnych wzięło udział czterystu sześćdziesięciu ośmiu uczniów z trzydziestu dwóch szkół położonych na terenie jednostek samorządowych miasta Pionki, miasta i gminy Kozienice, miasta i gminy Zwoleń, gminy Pionki, gminy Jedlnia Letnisko, gminy Garbatka Letnisko, gminy Jastrzębia, gminy Głowaczów, gminy Guzd, gminy Sieciechów. Fundatorem nagród dla laureatów tegorocznej edycji konkursu był Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych. Natomiast wyróżnienia były zakupione dzięki wsparciu finansowemu Nadleśnictwa Radom, Nadleśnictwa Kozienice, Nadleśnictwa Zwoleń, Samorządu Miasta Pionki, Samorządu Gminy Pionki, Samorządu Gminy Garbatka Letnisko, Samorządu Gminy Policzna. Organizatorzy i współorganizatorzy trzydziestej pierwszej edycji konkursu Moje spotkania z Puszczą pod tytułem Tajemnice Starej Dziupli serdecznie gratulują laureatom. Dziękują dyrekcjom placówek oświatowych i nauczycielom za popularyzowanie wiedzy na temat lokalnej przyrody oraz inspirowanie i zdopingowanie uczniów do wykonania prac konkursowych. Zapraszamy do udziału w kolejnych edycjach konkursu. Na tym protokół zakończono i podpisano.